Naszym gościem jest prezes Polskiego Związku Koszykówki Grzegorz Bachański. Panie prezesie, niby mecze dla publiki, niby no, obrona niezbyt mocna, ale tak naprawdę wyglądało na to, że obu drużynom zależy na zwycięstwie.
Tak, no to jest sprawa prestiżowa, myślę, i dla dziewczyn, które grają w reprezentacji ligi, żeby udowodnić, że ich wartość tutaj w Polsce, na rynku polskim jest wysoka. No myślę, że nasze reprezentantki też prestiżowo podeszły do tego meczu, żeby też udowodnić, że, że ich wartość jest również podobna, więc wydaje mi się, że byliśmy świadkami bardzo ciekawego widowiska.
Panie prezesie, proszę zdradzić tajemnicę, w jaki sposób wobec konkurencji Igrzysk Olimpijskich udało się panu ściągnąć na trybuny prawie komplet, komplet widzów?
Znaczy, to jest wspólna nasza praca, yy, przede wszystkim miasta Gdyni, klubu yy, Riviera Gdynia pod przewodnictwem Mieczysława Krawczyka, no i oczywiście Polskiego Związku Koszykówki. Cieszymy się, że yy, w koszykówce, koszykówka kobiet też może się podobać. Cieszymy się, że przyszło tutaj tak wiele rodzin z dziećmi, wielu sympatyków, sympatyków tej dyscypliny. To dobrze rokuje na przyszłość.
Ten mecz gwiazd został, powiedzmy, reaktywowany po dwóch latach tak naprawdę. On utrzyma się w takiej formule, w jakiej jest obecnie grany. To, to jest najlepsza formuła, pana zdaniem, optymalna?
Myślę, że ta formuła się sprawdza. Dwa lata temu formuła była podobna, podobnie mecz był ciekawy. Myślę, że dzisiaj też jesteśmy wszyscy zadowoleni z poziomu tego meczu i to jest dobre widowisko. Wokół tego można zbudować ciekawą, dobrą imprezę.
Panie prezesie, jeszcze jest taka refleksja natury ogólnej, bo znamiennym jest fakt, że tak naprawdę dzisiaj na trybunach mogliśmy zobaczyć więcej takich gwiazd pierwszej wielkości, osobowości polskiej koszykówki niż na, na parkiecie. Brakuje chyba, jest tro, trochę def, mamy deficyt tych e, koszykarek klasy międzynarodowej teraz.
Przy okazji spotkania z reprezentacją Polski w dniu wczorajszym rozmawialiśmy z dziewczynami o przyszłości reprezentacyjnej, o przyszłości koszykówki w Polsce. Myślę, że dziewczęta są świadome, że przed nimi jest bardzo ciekawa droga do tego, żeby nastąpiła restytucja tej pozycji żeńskiej koszykówki. Rozmawialiśmy o kwalifikacjach, które nas czekają, o możliwości gry w finałach Mistrzostw Europy w przyszłym roku na Węgrzech, więc ta ścieżka jest. One mają, są świadome, że muszą wykonać określoną, określoną pracę i myślę, że im będzie na tym zależeć.
Bardzo dziękuję. Tyle prezes Polskiego Związku Koszykówki Grzegorz Bachański.